Rozprasza mnie to, jeszcze raz. Czekaj. Scena biblijnych wydarzeń rozciąga się na starożytnym Bliskim Wschodzie. Od Egiptu poprzez Kanaan, Syrię, Azję Mniejszą, aż po Mezopotamię, tereny dzisiejszego Iraku i Zatokę Perską. Te niezwykłe, malownicze, piękne tereny były nazwane przez starożytnych obszarem żyznego półksiężyca. Mieszkały tam różne ludy: Sumerowie, Akadyjczycy, Hetyci, Egipcjanie, Kananejczycy. Tworzyli oni swoją kulturę, mieli swoje wierzenia, swoje tradycje, również swoje pisma. Powstawały pisma, które opowiadały o ich wierze, o ich tradycjach, o ich prawach, przekazywały ich dylematy dotyczące praw moralnych i cierpienia człowieka. Czym te teksty różnią się od przesłania Biblii? Dlaczego tekst biblijny jest tak jedyny i niepowtarzalny? Otóż, kiedy porównujemy te teksty ze sobą, możemy bardzo łatwo przekonać się, że teksty biblijne przekazują nam te same opowiadania, te same prawdy z innego punktu widzenia. Pokazują je z punktu widzenia człowieka, który wierzy w Boga jedynego. Izraelici, naród wybrany, potrafił rozpoznawać ten Boży głos spośród wielu innych głosów, spośród wielu innych przekazów, tekstów. Tak samo i my próbujmy w tym dzisiejszym świecie, w mieście pełnym zgiełku, usłyszeć głos Boga, który mówi w naszych sercach, który mówi do nas przez drugiego człowieka, który mówi do nas poprzez Pismo Święte.